Siemanko wszystkim na moim kanale. Jestem aktualnie w lesie. Wczoraj u nas była taka nawałnica, że zalało nas Aleksandrów Kujawski. I to naprawdę mocno. Aktualnie patrzę, czy są jagody i są. Tam widzę, tam widzę. Są nawet fioletowe. Pokażę parę zerwę. Czekajcie chwilkę. Są dość piękne, ładne, duże w tym roku, ale mało. Coś za coś musi być takie. Widzicie? Bardzo ładne są. Gdzieś jeszcze już poszukuję e, grzybów, które są, pojawiają się. Bo ta ładna jest duża jagoda. Jagody są w tym roku bardzo dobre. Ja zawsze sprzedaję sobie po dziesięć złotych tu u mnie w mieście, w Aleksandrowie Kujawskim. Jest tutaj, widzę ich bardzo, bardzo dużo. No, u nas po prostu w Aleksandrowie co chwilę przychodzi burza. Dzisiaj taki okienko jest, jak to się mówi, w pogodzie. Jak widzimy, wiesz, aktualnie, o, pięknie. Słoneczko teraz przed chwilką wyszło, a nie było. W ogóle nie było słońca, wiało dość mocno. Przy okazji szukam kurki, szukam takich różnych grzybów, cokolwiek, żeby wam co jakiś czas pokazać. W tym roku, jeśli mi się uda znaleźć, to wam dam porównanie z, yy, z trzema różnymi gatunkami koźlaka. Bo jest koźlak babka, koźlak grabowy i jest jeszcze koźlak yy, topolowy. Topolowy. Dokładnie to w lesie jest mokro, fajnie. I ptaszki śpiewają niesamowicie. Powiem jeszcze jedno, że jak mi się napra- naprawdę uda znaleźć jakieś inne grzyby, no to wam też dam porównanie tych innych grzybów i co to są za grzyby. To nie jest tak, że się znam na wszystkich grzybach. Każdy grzyb jest inny, tak?
I tu też się widzę, jestem w innym miejscu. Tu też widzę, o widzicie, się pojawiają. Gdzie nie, gdzie tam jest, to jest czerwona jeszcze, to jeszcze nie, nie zrywam. Dużo jest czerwonych, dużo jest, jest jeszcze bardzo dużo jest zielonych. Ale są bardzo ładne tutaj też, są fajne. Ale inny smak. Inny smak. Czuję. Zdecydowanie inny smak w tych krzakach, ale tu jest bardzo mało ich. Tu jest ich jeszcze bardzo mało. Tylko na wybrzeżach są, o, tutaj widzicie. Jest, tu jest też. Aktualnie. Już mam ręce uwalone. Ale fajnie tak. Chodzić po lesie. Wreszcie powietrze jest nie tak jak wczoraj. Wczoraj to było u nas duchota i naprawdę strasznie, a to strasznie padało. Koło przychod-, przychodni lekarskiej to zalało tam całą ulicę. Nie szło przejechać nawet samochodem. Jesteśmy w kolejnej miejscówce. Też dopiero się pojawiają, widzicie? Tu jest czerwona. Nie widzę tutaj, żeby było. A są, są, są też fioletowe, patrzcie. Jest fioletowa, a same się zrywają. Ale są mniejsze niż tam te pierwsze stanowisko to było. Jagodami. Teraz popadało, to one jeszcze sobie podrosną. Idziemy zobaczę tu z boku. Jeszcze zobaczę też na poziomki, czy już są. Też powinny być. I tu są też. Ale są i zielone, a zobaczcie jakie duże zielone. Bardzo duże są, są zielone. Jak one dojrzewają, to będą jeszcze większe. Ale mówię, nie jest tak dużo jak, jak kiedyś, jak zeszłego roku. Zeszłego roku to masakra ich było. No tutaj w tym miejscu wam kamerowałem ostatnio na filmiku. Był ten grzybek muchomor cytrynowy, który rośnie tylko i wyłącznie pod dębami. No tutaj jest stanowisko właściwie kurek, ale nie widzę, żeby, nie, żeby były. Nie ma jeszcze pewnie. Więc idziemy dalej zobaczyć. No tu musiała dużo stać woda. To mówię, no teraz jest tak fajnie mokro. Przyjemno, przyjemnie po prostu tak sobie chodzić po lesie. Ja chodzę po lesie tylko dla przyjemności, a przy okazji jak dostanę jakieś zamówienie na jagody, które już widzieliście, że są, to wszędzie są.
To przy okazji na, za ten za słoiczek dziesięć złotych, to to tak jak mówiłem. Ale tylko w, w obrębie Aleksandrowa Kujawskiego. Ewentualnie odcinek. Chyba że ktoś będzie chciał przejechać tutaj do Aleksandrowa, no to nie ma problemu, to wystarczy napisać mi w komentarzu. Ja z miłą chęcią odpiszę. Tak samo jak chcecie, to subujcie. Tam tak naprawdę nie zależy na subach. Nie zależy mi na jakichś łapkach w górach czy coś w tym stylu. Jak pięknie. Patruję go, żeby wam skamerować. Może wy wiecie gdzie. Że go widzicie, tego ptaszka? Bo ja go nie widzę. Pięknie. Ja powiem, uwielbiam, uwielbiam przyrodę, uwielbiam tak chodzić po lesie. Tak spokój, cisza. Zero w ogóle po prostu jakiejś kłótni, czy tam w lesie, czy tam, czy innych rzeczy. Jesteśmy kolejne stanowisko. To są pojedyncze sztuki, ale już też czerwone się zaczynają robić i widzę też dużo małych. Zielonych. O, wypatrzyłem pierwszą tutaj fioletową. Taka. Smak. Taki, powiem, zwyczajny. O, tu następny widzę. O, widzę ptaszka. Nie widać go. Szkoda. Szkoda, że go nie widać. Ale jest bardzo ładny. Ja za tej gałązce jest tutaj, o. Szkoda, że go nie widać. Jakbym miał lepszą kamerę, to bym, to bym widział. Ja tak jak mówiłem, niestety, no... Nie stać mnie jeszcze na kamerę. Nie stać mnie w ogóle. No zobaczcie, takie piękne jagody. Śliczne. O, te mają już inny smak. Tu widzę. Widzicie, jaką zdrową. Od razu wszystko kameruję, ja nic nie ukrywam. Nic nie kupuję, po prostu jakichś subów czy coś, bo niektórzy tam kupują suby, potem te suby są martwe, tak? A nie o to chodzi, chodzi o to, żeby było to jest przyjemność dla mnie, że wam kameruję takie ładne jagody na przykład. Wiem, trochę mam brudne ręce od jagód.
To już wczoraj wam miałem skamerować, ale no sytuacja rodzinna mi nie dała. Jak skamerować i iść w ogóle do lasu. Nie miał ani czasu, ani nic. Ale widzicie, już teraz rozbierałem. I to ładne jagody są duże. Nie są małe. I dobre smaku. Bardzo. O, tak rosną one. Widzicie, tu macie jedną, drugą, tu trzecią. Cztery, pięć i tu jeszcze zielone jest. Mało ich jest, naprawdę mało. Zeszłego roku było oblep, oblep tego wszystkiego. Ale też licząc w to, że w Kujawach Pomorskich, na Kujawach, po prostu. Tam ile ich widzę. Widzicie, całe paletko ich jest tutaj. Mówię, jest fajnie, fajnie, fajnie. Naprawdę. Pozdrawiam też moich wszystkich widzów serdecznie. Naprawdę. Cieszę się, że po prostu z tych subów co mam. Cieszę się, że po prostu ktokolwiek po prostu mnie subuje. Cokolwiek po prostu mnie, mnie ogląda. Tak, zaraz idę do domku, bo jestem... Jest też nieprzewidywalna pogoda, także wiecie jak to jest z pogodą teraz. A tu też są. Jest kolejne paletko, małe paletko, ale bardzo duże tutaj. Kacik trafiłem ich na bardzo, bardzo, bardzo dużo ich jest, o widzicie. Tu akurat w tym miejscu jest ładnie. Tutaj widocznie więcej wilgoci było. Wam jeszcze pokażę. Już ich nie zrywam, bo podjadłem trochę. Dobrze. Nie będę was zanudzał więcej. Zobaczcie. Pojedynczy krzaczek, a ile ich jest? I jakie duże. Te kacik zerwę. Jeszcze są tutaj zielone, widzicie? Wam pokażę, o. Widać, widać. Zielone są nawet jeszcze. A tu konwalia. Przekwitło, już, już przekwitły, nie ma konwali. No to też widzę, że są. Iri, czyli jednogłośnie. Tylko powie, że sezon na jagody został już otwarty. Z liściem niechcący bym połknął. <laughs> Jestem na kolejnym poletku. I tu też są. Ale tutaj są mało ich. Nie widać tych za bardzo. O, o. Tutaj widzę.
Widzicie? Tam było ich więcej. No to wiadomo, to gdzie indziej będzie więcej, gdzie indziej będzie mniej. Wiecie, wam powiem tak szczerze. Czego, czego nienawidzę w lesie? Tego. Ktoś pierdolnie, za przeproszeniem, butelkę. I się kurna idzie sobie dalej, się, się cieszy, a potem ta butelka zostaje, tak? Gdybym miał jakiś worek czy coś, od razu mi to wziął i do śmieci wyrzucił. Idziemy zobaczyć teraz na poziomeczki. O, proszę bardzo. I poziomeczki też są, właśnie zrywam je. O, patrzyłem na obraz, kocik zauważyłem na obrazie, a tutaj ich nie było widać. I poziomeczki też są piękne w tym roku. Też ich dużo nie ma. Ze względu, że susza swoje dało. Teraz wszystko dopiero się odrodzi po tych deszczach. No tam widzicie, w środku jest ładne dwa, dwie. O, to się rozwaliło niechcąco. Dwie są piękne. Właśnie czekałem na to. O. I kolejna duża. Bardzo ładne. <laughs> O, tu kolejna jest. Pyk. I myk do buzi. <laughs> Źródło witaminy C. O, tu ich jest. Pokażę wam w jednym miejscu, ile ich uzbieram. Trochę długo to trwa, trochę ten filmik. No ale warto się poświęcić dla was. Proszę bardzo. Piękne. No cóż, moi mili kochani widzowie. O, a tu huby. Dobrze. Na dziś koniec. Tam jeszcze są huby, widzę. Takim akcentem was zostawiam. Jak chcecie, zostawcie tam pierdółki, czyli łapkę w górę, subika, dzwoneczka, jeśli chcecie oczywiście. Do następnego razu. Trzymajcie się ciepło, zdrowo i życzę wam wszystkiego co najlepsze. Pa.